Ksiądz Marcin z Kochem. Wykład ofiary mszy świętej. Fragment. Czyta Lenka Miller. Tomasz Kontabr, biskup sufragan w Cambrai, opowiada, że w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku, gdy pewnego razu jeden z kapłanów w Douai w Holandii w kościele świętego Amata rozdawał w czasie wielkanocnym komunię świętą, dostrzegł, że hostia święta leżała na ziemi. Czym przerażony, nie wiedząc, jakim sposobem spaść by miała, upadł na kolana, chcąc hostię świętą podnieść z uszanowaniem. Lecz o ileż bardziej zdumiał, gdy ujrzał ją unoszącą się z ziemi w powietrze. Miał tylko pod ręką jeden korporał, na którym stało cyborium, puszka z komunikantami. Wziął przeto ręczniczek do wycierania kielicha używany, podsunął go pod hostię i tak ją ująwszy w ręce, zaniósł z radością na ołtarz. Pokornie przed nią ukląkł i przepraszał Pana Jezusa za znieważenie Jemu wyrządzone. Wtem, gdy uważnie wpatrywał się w Przenajświętszy Sakrament, z największym zdziwieniem ujrzał znikający kształt hostii świętej, a przemieniający się w postać ślicznego dzieciątka. Głęboko tym rozrzewiony, zaczął płakać i łkać tak głośno, że wszyscy kanonicy z chóru przybiegli, nie wiedząc, co się stało. Wtedy i oni ujrzeli to śliczne dzieciątko i radowali się wielce. Wszystek lud w kościele zgromadzony cisnął się z czcią, by oglądać cud ten wielki. Ależ oto cud nowy. Jakkolwiek kanonicy widzieli Zbawiciela w kształcie dzieciątka, lud go przecież ujrzał w postaci dojrzałego męża i w majestacie boskim. Wskutek czego przejęci byli wszyscy wielkim przerażeniem, a z poszanowaniem ku Panu Jezusowi oczów podnieść nie śmieli.
Nieco później jednakże wznieśli je znowu i oglądali Chrystusa, dopóki pozwolił patrzeć na siebie, co trwało całą godzinę. Gdy po godzinie usunął Chrystus swą postać oczom ludu, kapłan schował hostię świętą w tabernakulum, a wierni wszędzie ten cud rozgłaszali. Kiedym dowiedział się o tak wielkim cudzie, pisze biskup opowiadający to zdarzenie, zjechałem z Cambrai do miasta Douai. Poszedłem do dziekana konwentu świętego Amata i zapytałem się, czy prawdziwa jest wieść rozgłoszona o objawieniu się Pana Jezusa. Dziekan odpowiedział, nie tylko prawdziwa, że Pan Jezus w hostii świętej od wielu był widzianym, ale i teraz jeszcze od wielu rzeczywiście w postaci ludzkiej bywa widzialnym. Wtedy, jak donosi biskup, wielce pożądałem ujrzeć także Chrystusa i prosiłem dziekana, ażeby i mnie pokazał hostię świętą. Poszedł więc ze mną do kościoła, a razem z nami biegło mnóstwo ludzi, spodziewających się widzieć Chrystusa raz jeszcze. Dziekan z bojaźnią otworzył tabernakulum. Wyjął Najświętszy Sakrament z wielkim uszanowaniem i dał nim ludowi błogosławieństwo. Ale o cudzie lud począł wołać z płaczem: o Jezu, o Jezu! Pytałem się, co by znaczyło to wołanie, płakanie. Ludzie odpowiedzieli mi: widzimy wyraźnie ukochanego naszego Zbawiciela. Ja zaś moimi oczyma nic oprócz kształtu hostii świętej nie widziałem, z czego bardzo zasmucony mniemałem, żem dla mych grzechów niegodzien ujrzeć mego Zbawcy. Roztrząsnąłem sobie dokładnie sumienie, a nie dostrzegłszy w nim nic znaczniejszego, prosiłem Chrystusa ze łzami w oczach, ażeby i mnie uznać raczył za godnego oglądania Jego oblicza najmilszego. Prośba moja wysłuchaną została. Wtedy ujrzałem nie postać dziecięcia, jak wiele ludzi widziało, lecz cielesną postać dorosłego, pięknego i kształtnego mężczyzny. Oglądałem zatem Chrystusa twarzą w twarz. Oczy jego były nader jasne i miłe, włosy spadały mu z głowy na ramiona, broda dość była długa i przy końcu nieco zagięta. Czoło było pogodne i wysokie, a głowa trochę nachylona.
Patrzyłem na mego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, w tak pięknej postaci przez kilka minut. I tym radosnym widokiem tak byłem przejętym, że serce moje rozpływało się z wielkiej miłości i słodyczy. Zdawało mi się nawet, że mam w głowie mojej tkwiące ostre kolce korony Chrystusowej, gdyż czułem bolesne kłucie w czole i w głowie. Lud wielce był przerażony, a każdy innych doznawał uczuć, bo każdy widział go inaczej. Jedni ujrzeli Chrystusa w postaci miluchnego dziecięcia, drudzy w postaci ślicznego chłopięcia, inni w postawie dorodnego męża, inni wreszcie takiego, jakim był podczas swej męki. Jakie zaś były wzruszenia ich serc i westchnienia, ile łez słodkich i rzewnych uronili, niech się każdy sam domyśli, gdyż niepodobna mi tego opisać.